Witam Was, moi drodzy, wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na oficjalne otwarcie mojego prywatnego mentorshipa w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będzie to jedyna taka komplementarna seria, w której poruszymy tematykę handlu na rynku i szeroko pojętej spekulacji w sposób jasny i dokładny na przestrzeni kilkuset podpunktów i kilkunastu bardzo porządnie i merytorycznie przygotowanych rozdziałów. Przede wszystkim również będzie to jedyna taka seria na polskim YouTubie. Dlaczego? Dlatego, że będzie ona całkowicie dostępna za darmo na tym kanale, na którym właśnie, mam nadzieję, oglądacie jego pierwszą część, czyli oczywiście mowa o moim oficjalnym kanale YouTube XPreay. Uczulam Was w szczególności na wszelkiego rodzaju skamerów, którzy kradną moje materiały i mój wizerunek i starają się podszywać pode mnie, pisząc do Was prywatne wiadomości na TikToku czy na Instagramie, oferując Wam jakieś bzdetne porady inwestycyjne, czy choćby dostępy do grupek, czy inne durne kursy. Niczego nie sprzedaję, a jeśli kiedykolwiek będę cokolwiek sprzedawał, to dowiecie się o tym bezpośrednio właśnie za pośrednictwem mojego głównego kanału YouTube. Jeśli na przykład kiedyś stwierdzę, że napiszę książkę o tym, jak wszystko straciłem na giełdzie. Moi drodzy, po drugie i najważniejsze, cała ta seria będzie oparta na realnych danych. Wszystkie rzeczy, o których będę mówił, od strategii uznaniowych po mechaniczne, są całkowicie przetestowane przeze mnie w sposób do tyłu i do przodu, to znaczy backtestując i forward testując. Co również jest szalenie istotne, to będziemy również bazować na algorytmach, jeśli chodzi o przetestowanie konkretnych konceptów i już dzisiaj w tym materiale pokażę Wam wyniki, które moim zdaniem, no cóż, zaskoczą Was i to naprawdę bardzo miło. Naprawdę długo przygotowywałem się do tej serii, tak żeby ona była zrobiona na najwyższym poziomie, ale oczywiście jestem tylko człowiekiem i nic, co tutaj usłyszycie bądź zobaczycie, nie jest bezpośrednią poradą inwestycyjną czy też prawdą objawioną i nie przełoży się na to, że będziecie nagle zarabiać ogromne pieniądze na rynku. Jak już sami doskonale wiecie, to nie umiejętność spekulacji stanowi problem dla większości osób w przypadku zarabiania, a odpowiednie zarządzanie ryzykiem i trzymanie się strategii sprawia, że większość po prostu traci. Ale to zresztą również będzie element tego mentorshipa, czyli oczywiście przyjrzenie się szeregu bardzo interesujących badań. Moi drodzy, to tyle. XPreay Mentorship dwa tysiące dwadzieścia pięć. Serdecznie zapraszam. Skupmy się na tym drugim zdaniu, a raczej drugim, drugim tekście, który tutaj widzicie poniżej właśnie tytułu. A mowa oczywiście o tym, że ten mentorship będzie na bazie konceptów I C T. Chodzi mi tutaj o to, że głównie rzeczy, które będą się tutaj pojawiać, będą z kanału The Inner Circle Trader, ale niech Was nie zmyli ta nazwa, ponieważ będzie tutaj również sporo różnych konceptów oraz strategii od innych znanych osób ze świata spekulacyjnego. Przetestujemy sobie na przykład strategię School Run od Toma Hougaarda, którą właściwie już przetestowałem i opowiem Wam o tym, jak taka mechaniczna strategia nieco bardziej usprawniona, jeśli chodzi o DAX-a i jego otwarcie, więc widzicie również indeksy weźmiemy tutaj pod uwagę, może skutecznie dawać nam przewagę nad rynkiem. Nie zawsze, ale w określonych czasach naprawdę potrafi dać, dać nam ładnie, no cóż, zarobić, powiedzmy sobie szczerze.
Natomiast również weźmiemy pod uwagę inne znane osobistości. Natomiast na samym wstępie chciałbym przyjrzeć się pewnej sytuacji związanej właśnie z kanałem The Inner Circle Trader i jego autorem, czyli Michaelem, ponieważ na pewno znowu pojawi się wiele zarzutów i wiele opinii na temat tego, że niestety Michael staje się coraz mniej wiarygodny. I tak w pełni się z tym zgadzam, jeśli chodzi o jego zachowanie, no to jest ono tragiczne. Nazwijmy to po imieniu. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku bardzo mocno, bardzo mocno triggerował ludzi, zwracając uwagę na to, że wygra Robbins Cupa, pobije jednocześnie rekord nikogo innego, tylko samego Larry'ego Williamsa i jego wynik jedenastu tysięcy. Niemniej jednak sam Michael na Robbins Cupie nawet nie pojawił się w pierwszej dziesiątce ani razu przez cały rok, dokładnie sprawdzałem, więc tutaj nie mówimy o nawet jakichś najmniejszych osiągnięciach w ramach Robbins Cupa. Triggeruje on również ludzi na samym Xie, gdzie zaczepia po prostu innych traderów. Nie rozumiem dlaczego, ale mówiąc wam raz i wyraźnie, zanim ktoś będzie mi wspominał o tym, że konkretna osoba nagrała kolejny film weryfikujący tożsamość Michaela w sieci, mam to głęboko w dupie. Nie bawię się w mody na sukces na YouTubie, jeśli chodzi o świat spekulacyjny. Jestem totalnym pragmatykiem, jeśli chodzi o moją spekulację. Sprawdzam, czy coś działa sam, nieważne, czy ktoś mi to powie, czy też nie. Sam muszę to zbacktestować, sforward testować i wtedy stwierdzam, czy coś działa, niezależnie od tego, jaką ktoś ma na ten temat opinię. I w dalszym ciągu uważam, że kanał The Inner Circle Trader, mimo że nie ma tam tylko i wyłącznie konceptów, które należą do Michaela, jest jednym z najbogatszych źródeł i informacji tak naprawdę na temat handlu z użyciem czystego price action dostępnym na YouTubie. Więc to wszystko słowami wstępu i disclaimerami, które warto tutaj na samym początku wspomnieć. Przejdźmy w takim razie bezpośrednio już do głównej części i do mięska tak naprawdę tego materiału. Moi drodzy, zacznijmy od danych, czyli najlepszego, najlepszego możliwego dowodu. Co to znaczy? Niezależnie od tego, co jakiś spekulant by nam pokazał, czy pokazałby nam P I T, czy pokazałby nam pieniądze, czy pokazałby nam Lambo, czy pokazałby nam statement, cokolwiek innego, trzeba wziąć pod uwagę jedną rzecz. Spekulanci po prostu miewają farta. Znam bardzo dużo spekulantów, którzy dorobili się ogromnych pieniędzy, nie mając zielonego pojęcia, co robią, ale po prostu im się udało, bo na przykład włożyli pieniądze w konkretną kryptowalutę, czy kupili konkretne akcje i nawet o nich zapomnieli. I trzeba wziąć pod uwagę, moi drodzy, że pieniądze nie są realną rzeczą, za pomocą których weryfikujemy to, czy dana strategia, dane koncepty będą uniwersalnie działać w momencie, kiedy nieważne, czy będzie je realizował spekulant, czy jakiś algorytm, to będą miały przewagę nad rynkiem. Sama skuteczność spekulanta może po prostu powodować pewnego rodzaju błędy poznawcze. Co to znaczy? Nawet jeśli weźmiemy pod uwagę to, czy dana strategia jest skuteczna, to nie mamy nigdy pewności, że spekulant otwierał ją zgodnie z założeniami, czy na przykład nie uznawał nagle, że nie warto otwierać pozycji, bo na przykład coś się mu tam nie zgadza i przez to tak naprawdę cała krzywa kapitału, która zostaje osiągnięta i skuteczność konkretnych konceptów mogą być tak naprawdę w znaczny sposób no, nieobiektywne. Oczywiście obiektywizm <laughs> szeroko pojęty nie za bardzo istnieje, ale to jest temat na inny materiał. Niemniej jednak dlatego stwierdziłem, że jeśli chodzi o koncepty I C T, to przyjrzę się im od podstaw w pewien sposób i wezmę pod uwagę tak zwanego swing lowa. Otóż, moi drodzy, na przestrzeni ostatniego czasu przygotowywałem sobie algorytm, algorytm wraz z pomocą sztucznej inteligencji, bo oczywiście jakimś super zdolnym programistą nie jestem. Natomiast generalnie rzecz biorąc, dzisiaj już naprawdę można bardzo dużo z podstawową wiedzą programistyczną i generalnie właśnie z pomocą wszelkiego rodzaju modeli statystycznych. I generalnie rzecz biorąc, przygotowałem sobie algorytm, który weźmie pod uwagę po pierwsze swing lowa i no właśnie, to będzie na razie lekka tajemnica. Na razie na przestrzeni materiałów w którymś momencie opowiem o tym więcej, dlatego że to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna i skuteczna rzecz, którą można testować na różnych rynkach. Niemniej jednak jest to algorytm, który głównie bierze pod uwagę strukturę rynku oraz pojawiającego się swing lowa. Weźmie on również pod uwagę to, że będziemy ryzykować sztywne jeden do dwóch R R, jeden procent ryzyka i będziemy piramidować zyskowne pozycje. To znaczy, kiedy otworzy się pierwsza zyskowna pozycja i na przykład nie zdąży się ukończyć, a drugi sygnał już się pojawi, to ta druga również się otworzy. Natomiast każda z nich zamyka się w określonym na początku, no cóż, ryzyku, czyli jeden do dwóch. Wystąpiło tam zero optymalizacji. Po prostu chciałem sprawdzić, czy podstawowe koncepty w kontekście struktury rynku na interwale dziennym, o których mówi Michael na swoim kanale The Inner Circle Trader, mają sens i wszystko to będzie otwierane tylko, tylko jeśli chodzi o kierunek long, ponieważ no, kiedy <laughs> zacząłem jeszcze mieszać to z shortami, to pojawiło się kilka błędów w samej strategii, więc tutaj stwierdziłem, że już nie będę więcej czasu na to poświęcał. I moi drodzy, dlaczego ja zrobiłem to w ten sposób i dlaczego o tym mówię? To będą tylko jedne z danych, które poruszymy dzisiaj w materiale. Ale w tym materiale najistotniejsze jest dla mnie to, żeby wylać wam przeogromny fundament, dający wam pewność, że to, o czym będziemy tutaj mówić, to nie jest fugazi. To nie są pierdoły i koncepty, na których będziemy bazować w tej serii, to nie są rzeczy, z których warto rezygnować i skakać z kwiatka na kwiatek. To jest coś, czego mi szalenie zabrakło na początku mojej przygody, żeby ktoś przedstawił mi przynajmniej jakiekolwiek dowody na to, że to, o czym mówi, rzeczywiście ma sens. I dlatego stwierdziłem, że pieczołowicie przygotuję się do tej serii i właśnie na podstawie tego algorytmu, który jeszcze nie do końca powiem wam, jak w stu procentach działa, bo tak jak mówię, chcę to zostawić na później dla tych osób, które będą no, trzymać się po prostu tej serii i rzeczywiście chcą z tej serii wyciągnąć jak najwięcej. Tak jak wspominałem, głównie on zakłada swing lowa i pozycję w kierunku low z bardzo dobrym zarządzaniem ryzykiem, no bo oczywiście było to testowane w sposób algorytmiczny.
No i na przykład na samej ropce, jeśli chodzi o zakres czasu od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, osiągamy zwrot w wysokości siedemset trzydzieści dziewięć procent i około czterdzieści dwa procent win rate'a na przestrzeni tysiąca siedmiuset niecałych, e, decyzji spekulacyjnych trade'ów, które zawarł ten algorytm w sposób bardzo prosty na tych danych. Maksymalny drawdown był na poziomie dwudziestu pięciu procent i tak dalej, i tak dalej. Krzywa kapitału generalnie, tak jak widzicie, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo interesująca. Natomiast to, co chcę tym pokazać, to przede wszystkim, moi drodzy, to nie jest optymalizowany w żaden sposób algorytm. To nie jest algorytm, z którego ja na co dzień teraz, y, korzystam. To jest algorytm, który utworzyłem tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać wam, że wszelkiego rodzaju tezy i materiały na temat tego, że koncepty I C T nie działają i nie mają sensu, na przykład przez, e, tworzone przez wszelkiego rodzaju youtuberów, którzy na światło dzienne wyciągają po prostu bzdety, o których mówi Michael, no niestety trzeba o tym powiedzieć jasno, również bardzo często właśnie uderzają w te koncepty. Natomiast ja staram się pokazać, że te koncepty to nie jest tylko i wyłącznie wymysł jakiś tam Michaela, tylko to są bardzo często prawidła rynku i mieszanie jego osoby z tymi konceptami jest dla nich moim zdaniem krzywdzące, bo te koncepty, jak widać zresztą, bardzo mocno działają. Zaraz przejdziemy również do innych rynków, nawet w takiej wersji podstawowej. Wiadomo, to jest interwał dzienny, tutaj mówimy o bardzo długim zakresie czasu, ale to o to nam chodzi, żeby pokazać, że mimo, że właśnie struktura ceny jest fraktalna i nieważne, czy coś się dzieje na daily, to również będzie działo się po prostu na niższych interwałach, ale ma to jak najbardziej sens przy ogromnych zakresach czasu. Bo niestety zdaję sobie sprawę, tak jak mówię, z tego, że Michael, no i generalnie tak naprawdę podważa wiarygodność tych konceptów na przestrzeni czasu, to chcę, żebyście mieli tutaj bardzo mocny fundament, że te koncepty po prostu mają sens. Złoto od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku do dwa tysiące dwudziestego czwartego, bardzo podobne wyniki, tylko dwieście osiemdziesiąt cztery procent jeśli chodzi o zysk, ale też widzimy, krzywa kapitału jest naprawdę bardzo interesująca. I rzeczywiście ta struktura rynku w przypadku swing lowa z lekkim, e, tweakiem, jeśli chodzi o koncepty właśnie I C T, dodaniem pewnych konceptów, bardzo ładnie nam to, e, wygląda, jeśli chodzi o sześćset sześćdziesiąt trzy trady, które zostały wtedy zawarte. S and P pięćset tutaj nie ma szału, mamy od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego około dwieście piętnaście procent, tysiąc trade'ów, znowu około czterdzieści procent zyskowności, ale tak jak widzicie, tutaj strategia miała przez długi czas pewien drawdown. Natomiast znowu, tu była zerowa optymalizacja, moi drodzy. To jest tylko i wyłącznie pokazanie tego, jak odpowiednie zarządzanie ryzykiem bez emocji, z bardzo prostą strategią na bazie konceptów I C T potrafi nam po prostu na przestrzeni czasu dać zarobić. I oczywiście tu jakbyśmy to rozłożyli na te lata, to to jest nic procentowo. Natomiast tutaj chodzi o samo założenie, że skoro jeden z tak prostych konceptów, który składa się na całość tego, co robimy, który większość z Was już zna do wyznaczania samej struktury rynku, potrafi być, no cóż, po prostu skuteczny.
Nasdaq siedemdziesiąt sześć procent, natomiast to na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat. Krzywa kapitału jest spoko, natomiast znowu tutaj podobny drawdown, ale znowu widzicie, bardzo podobna zyskowność, czterdzieści cztery około procent, jeśli chodzi o samego win rate'a. Ethereum jest bardzo ciekawe, dlatego że tutaj testowałem to na interwale czterogodzinnym i mamy dwieście dwadzieścia siedem procent na przestrzeni czterech lat, znowu około czterdzieści procent win rate'a, fajna krzywa kapitału, trochę tutaj mamy ping-ponga w którymś momencie, natomiast znowu, to nie o to w tym chodzi, to chodzi tylko o to, żeby, tak jak mówię, pokazać, że te rzeczy naprawdę mają sens długoterminowo i nie jest to wszystko wyssane z palca. Mam nadzieję, że to po prostu pokażę Wam i tak jak wspomniałem, zbuduję Wam z tyłu głowy, po prostu zaplecze z takiej porządnej cegły, że aha, dobra, czyli z dobrym <laughs> zarządzaniem ryzykiem to nawet taki prosty swing low z małym, małą szczyptą, znowu nie powiem Wam jeszcze, jeszcze spokojnie czego, potrafi naprawdę fajnie oddać. Moi drodzy, bardzo ważna następna kwestia, bo tak jak powiedziałem, dzisiejszy materiał będzie do wylewania fundamentów. Niezależne badania a propos Power of Three i A M D. Jeśli ktoś już oglądał moje wcześniejsze materiały, to zdaję sobie sprawę z tego, że jestem fanem konceptu Power of Three, A M D, generalnie A M D, czyli akumulacji, manipulacji i dystrybucji, ale głównie jeśli chodzi o to, o Power of Three, czyli sposób, w jaki zazwyczaj buduje się świeca weekly, ale również i daily. No to tutaj chciałbym się przyjrzeć niezależnym badaniom, które nie ja przeprowadziłem, żeby tutaj była jasność, bo ktoś może powiedzieć, a fajnie sobie te wykresiki przygotowałeś. Natomiast tego oto pana, którego tutaj wyświetlę wam imię i nazwisko, nie będę starał się tego wymawiać, żeby tutaj nie krzywdzić autora swoją błędną wymową. Natomiast co możemy z tych badań wyciągnąć? Macie oczywiście tutaj również link do tych badań, będzie on również w opisie. Otóż z tych badań można wyciągnąć, że generalnie rzecz biorąc, jeśli chodzi o Power of Three i koncept od I C T, czyli właśnie tego, że zazwyczaj zanim dostrzeżemy jakiś rzeczywisty, mocny ruch w postaci dystrybucji, to znaczy mocny ruch, który rzeczywiście wszyscy dostrzegają jako mocną ekspansję, to mamy pewnego rodzaju manipulację. Zapraszam Was do przeglądnięcia sobie spokojnie tej dokumentacji, ja nie będę tutaj się na tym skupiał. Niemniej jednak wnioski, jakie sam autor wysuwa z tego dokumentu, który zresztą został przygotowany pod nadzorem profesora na dosyć dobrej uczelni, jak możecie sobie tam sprawdzić, także generalnie uważam, że jest to rzeczywiście bardzo sensowne źródło, bo znowu to zostało przeprowadzane na to badanie na danych bardzo, bardzo sensownych, bo po pierwsze nie było to tylko na długim odcinku czasu, tak jak to u mnie, bo ktoś może powiedzieć, że no fajnie, fajnie, Prey, tylko pytanie, czy to też na mniejszych odcinkach działa, bo prawo wielkich liczb tutaj nam zadziała, ale po drugie również zadziała nam w tym momencie fakt tego, że strategia może działać na dużej przestrzeni czasu, a jak weźmiemy pojedyncze lata, no to już może nie być tak cudownie. Natomiast oni to tutaj wzięli pod uwagę i są różne ułamki czasu i cały szeroki rynek, jeśli chodzi o Forexa testowany.
I co możemy wyciągnąć? Jakie są wnioski? Bo to jest najważniejsze i to większość osób pewnie interesuje. Po pierwsze, niemal wszystkie pary walutowe wykazały wzrost zmienności między pierwszą a piątą oraz siódmą a jedenastą. Mowa tutaj oczywiście o tym, że w takim razie potwierdza to tezę killzone'ów od I C T. Kropka. W ogóle to jest bezdyskusyjne. Te dane to po prostu pokazały, jak przeglądniecie sobie, to zobaczycie, że jeśli chodzi właśnie o tą zmienność, to ona rzeczywiście tu wzrasta w przypadku tych killzone'ów. I to jest po prostu kolejny fakt. I biadolenie, że koncepty I C T nie działają tylko dlatego, że komuś się nie podoba osoba, jaką jest Michael. No znowu, moim zdaniem, po co robić taką modę na sukces? Nie ma to sensu. Trzymajmy się faktów, a fakty są takie. Dla wszystkich par poniedziałek oraz wtorek były dniami, w których jeśli struktura rynku była spadkowa, i to bardzo ważne, tu były bardzo proste zasady, tu nawet nie było takiego porządnego biasu. Ta struktura rynku, jak sami sobie zobaczycie, była określana naprawdę w bardzo prosty sposób i sam autor zresztą nawet zaznaczył, że to może by powodować, że te wyniki mogą być jeszcze gorsze niż mogłyby być tak naprawdę, gdyby to testować tak jeszcze porządniej. Niemniej jednak istniała największa szansa na utworzenia, na utworzenie tygodniowego szczytu w, w poniedziałek i wtorek w momencie, kiedy struktura była spadkowa. Co to znaczy? Znaczy to, moi drodzy, że poniedziałek i wtorek robił po prostu <laughs> manipulację, zanim rzeczywiście mieliśmy kontynuację w dół, czyli cały koncept Power of Three, który również pojawia się na weekly, był oczywiście bardzo często, bardzo często w przeciągu tygodnia po prostu się pojawiał. Dla wszystkich par poniedziałek oraz wtorek, o tutaj się on wkradło, oraz wtorek były dniami, w których jeśli struktura rynku była wzrostowa, istniała największa szansa na utworzenie tygodniowego dołka. Czyli analogicznie, jeśli struktura była wzrostowa, to poniedziałek i wtorek najczęściej robiły najniższą wycenę w przeciągu tygodnia, tworząc manipulację i tak naprawdę później pojawiała się ekspansja. I dla wszystkich par piątek oraz czwartek miały największą szansę utworzenia tygodniowego dołka, kiedy struktura była spadkowa, oraz szczytu, kiedy struktura była wzrostowa. Czyli znowu analogicznie, dla wszystkich par piątek oraz czwartek e, tak naprawdę pokazywał nam po prostu szczyt albo dołek w momencie, kiedy trwała ekspansja, czyli całe e, Power of Three znowu tutaj ma jak najbardziej sens. I tutaj wszystkie pary w podpunkcie piątym i tu chciałbym przerzucić się bardzo szybko do tego dokumentu, żeby też również Wam pokazać, że to na pewno nie jest po prostu wyssane z palca. W każdym bądź razie tutaj wziąłem pod uwagę ten podpunkt, że wszystkie pary generalnie po prostu w przypadku właśnie tego Power of Three, no to leciały dziesięć do dwudziestu procent powyżej Weekly Sunday Open, generalnie rzecz biorąc, zanim zrobiły rzeczywistą ekspansję. Także rzeczywiście tutaj to jest kolejne potwierdzenie, że Power of Three ma jak najbardziej sens. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy w takim razie do rzeczy fundamentalnej, na, które, na którą sobie odpowiemy również w dzisiejszym materiale, ponieważ mamy jeszcze troszkę czasu. Czym jest trading?
To będzie podpunkt stanowiący mocny fundament dla początkującego spekulanta, odpowiadający na najważniejsze pytania, które stawiamy na samym początku naszej przygody. Moi drodzy, to wszystko to, co usłyszeliście przed chwilą, to było nic innego jak wylanie wam właśnie fundamentu, który ma dać wam pewność, że dane, na których będziemy bazować, jeśli chodzi o podstawowe koncepty I C T i zrozumienie na przykład struktury rynku oraz właśnie kill zony i tak dalej, i tak dalej. I na tym będziemy budować naszą główną strategię, którą tutaj zresztą wam przedstawię na przestrzeni materiałów. To wszystko ma sens. Nie jest to fugazi, nie jest to zmyślone, to są rzeczy, które po prostu są podparte danymi i mają rzeczywiste po prostu założenie w przypadku spekulacji, szczególnie jeśli tutaj mówimy na przykład o tym badaniu, jeśli chodzi o rynek Forex. I ten podpunkt, czym jest trading, będzie rozbity na masę, masę innych podpunktów. Natomiast chciałbym tutaj przejść do jednego podpunktu, który uważam, że powinien rozpocząć całą tą serię. Mowa oczywiście o różnicy między spekulacją a handlem. Coś, co bardzo często powtarzam, czyli to, że każdy handel jest spekulacją, ale nie każda spekulacja jest handlem. I chciałbym, żeby to bardzo mocno wybrzmiało na początku tego materiału, na początku tego mentorshipa tak naprawdę, bo w przypadku tego materiału już jesteśmy kawałek. Moi drodzy, jeśli mówimy o spekulacji, to mówimy po prostu o tym, że staramy się przewidywać przyszłość. Każdy człowiek, generalnie rzecz biorąc, ma pewnego rodzaju tendencję do starania się przewidywania przyszłości w momencie, kiedy się łudzimy, kiedy mamy nadzieję, kiedy liczymy, że uda nam się na przykład coś zdać, wyobrażamy to sobie, spekulujemy, czy w ogóle jak jutro wstaniemy, to na przykład będziemy mogli zrobić to i to, czy jak będziemy przechodzić przez pasy, to spekulujemy, że jeśli auto jedzie z tej i z tej strony, to nie powinniśmy przechodzić, a jak nie jedzie, to możemy przechodzić i spekulujemy bazując na prawdopodobieństwie tego, co już znamy i szacujemy, że jak przejdziemy wtedy przez to przejście dla pieszych, to nas to auto na przykład nie pierdolnie i po prostu się nie rozkwasimy na jezdni, tak no mówiąc bardzo mocno w sposób obrazowy. Niemniej jednak spekulujemy każdego dnia. Ludzie są doskonałymi spekulantami, jeśli mi nie wierzycie, to wystarczy popatrzeć na to, że żyjecie, wystarczy popatrzeć na to, że wasza linia, generalnie jeśli chodzi o waszą genetykę i cały wasz ród, przetrwała, to znaczy jesteście tu i teraz, mimo że w tej puli, puli tak naprawdę ludzi, no wiele osób nie miało takiego szczęścia, to wy w dalszym ciągu jesteście, żyjecie, im więcej lat macie, tym większą skuteczność macie w spekulacji każdego dnia, dzięki której przeżywacie. Po prostu, no, cały czas staramy się balansować między pewnością a niepewnością. I każdy człowiek generalnie, jeśli żyje, oddycha, chodzi i ma się dobrze, w miarę przynajmniej, jest dobrym spekulantem, czy tego chcemy, czy nie. Natomiast handel Tu już temat jest troszeczkę inny. I dlaczego mówię, dlaczego sam wymyśliłem zresztą tą tezę, że każda, każdy handel jest spekulacją, ale nie każda spekulacja jest handlem. Otóż dlatego, że w przypadku handlu to jest trochę tak, że my w tym momencie stawiamy nie nasze życie, nie nasze zdrowie, nie na cokolwiek innego, co robimy, tylko stawiamy na to pieniądze. To znaczy, że staramy się przewidywać przyszłość, bardzo złożoną zresztą, bo rynki finansowe potrafią być bardzo złożone i konkretne instrumenty finansowe i to, co wpływa na ich zachowanie, potrafi być bardzo złożone. To również nie ma się co oszukiwać. Jeśli chodzi o to, że stawiamy na to pieniądze, to nagle pojawia się szereg wszelkiego rodzaju czynników. Czynników, na które niestety nie jesteśmy ani trochę przygotowani, a ba, nawet jakbyśmy byli, to niestety wszystko, co jest w nas jako ludziach i pozwalało nam do tej pory przetrwać, w przypadku właśnie handlu będzie nam bruździć i będzie tak naprawdę nam przeszkadzać. To za niedługo w następnych materiałach pokażę badania, które po prostu w sposób, e, powiedzmy sobie szczerze, nie zbrudzony w żaden sposób moimi nawet wnioskami czy moimi gdzieś tam doświadczeniami na rynku będziemy sobie omawiać. Niemniej jednak oraz w pewien sposób właśnie wnioski z nich i konkluzje. Niemniej jednak w momencie, kiedy kładziemy na coś pieniądze, pojawia się szereg problemów takich jak tak zwane FOMO, Fear of Missing Out, boimy się, że coś utracimy, trzymanie zbyt długie stratnych pozycji, szybkie ucinanie zysków, to o czym mówiłem już wielokrotnie na tym kanale. I niestety znowu w przypadku handlu wszystko zawsze będzie spekulacją. Nawet jeśli mówimy o tym, że ktoś prowadzi swój sklep, nawet jeśli mówimy o tym, że ktoś chce założyć firmę, zwróćcie sobie uwagę zresztą, jakie są statystyki w momencie, kiedy ktoś otwiera firmę, to tak samo jak szansa na to, że zarobi na rynku długoterminowo, handlując krótkoterminowo, te statystyki są bardzo podobne, jeśli chodzi o to, czy wasza firma, firma przetrwa pierwsze lata. Generalnie rzecz biorąc, każda rzecz, którą robimy, no cóż, ma pewnego rodzaju prawdopodobieństwo sukcesu na tle po prostu innych osób, które już też to robiły, próbowały, no i można z tego jakąś statystykę wyciągnąć. Natomiast generalnie rzecz biorąc, trzeba przyjąć jedno bardzo proste założenie. Niezależnie i o jakim handlu mówimy, wszędzie jest spekulacja. Spekulacja, która bierze pod uwagę to, czy jak kupimy towar, to no cóż, nie zepsuje nam się zanim go sprzedamy, termin ważności, czy nie poniesiemy na przykład jakiejś dużej straty, czy ktoś kupi nasz produkt, mimo że go bardzo dobrze reklamujemy, czy na przykład ktoś nas nie okradnie, czy jesteśmy odpowiednio ubezpieczeni, czy firma i lokalizacja, którą otworzymy w konkretnym miejscu, będzie miała po prostu popyt, czy w ogóle będzie popyt na przykład na nasze usługi, jeśli otwieramy jakąś firmę związaną z usługami, czy jesteśmy wystarczająco dobrzy, żeby te usługi rzeczywiście na rynku się sprzedały. Zawsze i cały czas w momencie otwierania biznesu, w momencie tak naprawdę czegokolwiek, co jest związane z handlem, będziemy spekulować i niestety będziemy podejmować pewne ryzyko.
I teraz wyświetlę Wam pewien slajd, który moim zdaniem doskonale to podsumuje i na tym zakończymy dzisiejszy materiał, bo chcę, żeby to Wam dało do myślenia. Spokojnie, następne materiały będą naprawdę od podstaw, jeśli chodzi o to, e, tak naprawdę wszystko, co związane z tym, czy będziemy handlować na C F D, jakie są różnice między na przykład futuresami a C F D, jak wygląda sytuacja z podatkami, jeśli chodzi o trading w Polsce, co jest, czym jest dźwignia i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te rzeczy będziemy omawiać dokładnie po kolei. Natomiast w tym materiale chciałbym, żeby na sam koniec wybrzmiała jedna rzecz, która brzmi bardzo prosto. Czas plus cena. Wszystko, moi drodzy, co robimy w ramach spekulacji, w ramach handlu, jest oparte na czasie i cenie. I zadam wam teraz takie ćwiczenie, które bardzo często zadawałem na przestrzeni tego kanału, które uważam, że doskonale pokazuje nam, że nawet w formie językowej nie jesteśmy w stanie wycenić czegoś bez użycia czasu. Spróbujcie powiedzieć mi, ile kosztują sławetne ziemnioczki na tym kanale bez użycia jakiejkolwiek, jakiejkolwiek formy czasu. To znaczy, no możemy powiedzieć, ziemniaki, ziemnioczki oczywiście kosztują pięć złotych, kosztowały pięć złotych, będą kosztować sześć złotych. Ale czy jesteśmy w stanie powiedzieć, że coś kosztuje, kosztowało, nie wiem, w jakikolwiek inny sposób odmienić to słowo, nie używając do tego określenia związanego z czasem? No nie za bardzo, dlatego że ciężko jest cokolwiek wycenić bez czasu. Sama wycena polega na określeniu wartości konkretnej rzeczy bądź konkretnego instrumentu, bo przecież o tym będzie ta seria, finansowego, w określonym czasie. No na tym to wszystko polega. Ba, największe firmy zresztą, każde firmy właściwie, biorą pod uwagę swój zysk w określonym czasie, tak? Na przykład w przeciągu roku. Rozliczamy się z podatków na bazie zysków, które osiągniemy w przeciągu roku i tak dalej, i tak dalej. Więc niezależnie od tego, czy tego chcemy, czy nie, teoria czasu i ceny, którą przedstawił Michael u siebie na kanale The Inner Circle Trader, moim zdaniem jest jednym z kluczy do tego, żeby zrozumieć, jak istotny jest czas w ramach spekulacji. I dlatego świece japońskie przedstawiające nam właśnie zachowanie czasu, zachowanie się ceny w określonym czasie, moim zdaniem są najskuteczniejszym dostępnym wskaźnikiem używanym od setek lat, który powstał właściwie po to, żeby właśnie spekulować na cenie ryżu. Moi drodzy, to tyle w dzisiejszym materiale. W następnej, mater- w następnych materiałach będziemy już nieco bardziej merytorycznie przyglądać się pojedynczym kwestiom. Natomiast chciałbym dzisiaj właśnie zajawić Was tą tematyką i wylać i po- pokazać Wam przede wszystkim, że ten fundament, na którym będziemy bazować, to nie jest po prostu, to nie są żadne bzdety, tylko to jest coś, na co warto poświęcić czas. Moi drodzy, trzymajcie się, bądźcie bezpieczni i widzimy się już za niedługo. Cześć!